Idę sobie, idę przez ten kurwa pojebany Olsztyn. <laughs> Tak, jest pojebany. Dużo ludzi kurwa robi swoje. No, czyli pracuje, chodzi do szkoły, chodzi do kościoła, chodzi kurwa wszędzie. Tak. A czasami kurwa robią takie rzeczy, że potem się kurwa dziwią, czemu kurwa uznawani są za kurwa kretynów albo debili. Przed chwilą widziałem, jak gościu autentycznie przeszedł sobie w miejscu niedozwolonym przez ulicę i się jeszcze uśmiecha, kurwa. Kretyn jeden. A potem się dziwi, że taki kurwa mandat dostaje. A to jest ratusz. Ratusz, gdzie rządzą kurwa debile. Gdzie rządzi się polityka posrana, pojebana itd. Dzięki Bogu, że się urodziłem anarchistą, kurwa, to pojebanej polityki nienawidzę. Jebana mać. A to jest starówka, część starówki. Oczywiście w Olsztynie jest wszystko wykopane, bo przecież tramwaje robią. Ten kretyn, co tu kurwa rządzi, wymyślił, żeby sobie tramwaje postawić w Olsztynie. Ale to jest tylko moje zdanie, bo inni to kurwa go se chwalą. Ja to tam powiedziałem. Anarchia jest najlepsza. Niech sobie robią co chcą, niech sobie działają, robią politycy co chcą, a ja się do tego nie będę mieszał. Mam to w dupie za przeproszeniem. No. Tak jest. Towarzystwo wraca z imprezy. Żartuję. Pewno przyszli na spacer do Starówka. Młode cichce. Chlenie wódki i piwo w kamieniu. <laughs> Towarzystwo. Jebać tych kurwa polityków posranych, kurwa zapierdolić ich wszystkich. O, to jest Wysoka Brama. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie w Olsztynie się mieści Wysoka Brama. Ano na Starówce. A obok jest hotel. Dwugwiazdkowy albo trzygwiazdkowy, Hugo tam wie. Wiem jedno. W tej Wysokiej Bramie było kiedyś więzienie. W czasach średniowiecza. I trzymali tutaj takiego politycznego więźnia. <laughs> Chociaż tablice pamiątkowe co innego piszą. Można sobie poczytać. Trzymajcie się.